Dzień dobry, Anna Piotrowska. Zapraszam na najnowsze informacje. Dziś w programie. Spotkanie przedstawicieli rządu i P K N Orlen w Pradze. Majowa sesja Rady Miasta Płocka. Konferencja o dezinformacji w Płocku. Mazowsze realizuje proekologiczny program. A na koniec Festiwal Muzyki Jednogłosowej w Płocku. To było długie spotkanie polsko-czeskie. Jego tematem była budowa wspólnego bezpieczeństwa energetycznego. Z ministrem przemysłu i handlu Republiki Czeskiej spotkali się Jacek Sasin oraz prezes P K N Orlen Daniel Obajtek.
To było owocne spotkanie, na którym poruszono ważne tematy dotyczące bezpieczeństwa energetycznego regionu i Czech, powiedział podczas briefingu prasowego wicepremier Jacek Sasin.
Naszym celem, wspólnym celem jest jak najszybsze zdywersyfikowanie dostaw ropy naftowej w ten sposób, aby wyeliminować ropę rosyjską, całkowicie wyeliminować ropę rosyjską, czyli to, co, czego dokonaliśmy już w Polsce, co udało się rzeczywiście zrobić poprzez wieloletnie działania zmierzające do tego, aby zapewnić nam możliwość sprowadzania ropy do Polski z innych rynków niż rosyjskie.
W spotkaniu z czeskim ministrem przemysłu i handlu uczestniczył także sternik P K N Orlen Daniel Obajtek, prezes koncernu, który jest właścicielem Unipetrolu, firmy paliwowej działającej na rynku czeskim. Zabezpiecza ona bezpieczeństwo paliwowe Republiki Czeskiej.
Również naszym rynkiem jest rynek czeski. Posiadamy tu Orlen Unipetrol, spółkę, która posiada dwa rafin- dwie rafinerie. Te rafinerie cały czas modernizujemy, udoskonalamy, ale też na ten rynek musimy patrzeć przyszłościowo. Musimy patrzeć na zasadzie transformacji paliwowo-energetycznej. I tłumaczyliśmy panu ministrowi również, że kwestie podatkowe mogą uniemożliwiać nam procesy inwestycyjne, chyba że te procesy inwestycyjne będą odliczane z tego podatku. To nie jest tylko interes, to jest inwestowanie w przyszłość i bezpieczeństwo również państwa czeskiego. Prowadzimy procesy dywersyfikacji, ale jak państwo wiecie, te procesy dywersyfikacji nie są tylko związane z nami. My mamy zapewnić ropę, a strona czeska musi zapewnić przesył tej ropy i w tym kierunku trwały rozmowy.
Teraz rozmowy będzie kontynuował specjalnie powołany zespół. Polska i Czechy mają być stabilizatorem energetycznym całego regionu.
Za nami kolejna sesja Rady Miasta Płocka. Jednym z tematów posiedzenia radnych była współpraca miasta z organizacjami pozarządowymi.
W czwartek dwudziestego piątego maja odbyła się kolejna majowa sesja Rady Miasta Płocka. W auli Urzędu Miasta radni debatowali nad aktualnymi problemami i tematami. Jednym z nich była współpraca miasta z organizacjami pozarządowymi.
To obszar stanowi także jeden z priorytetów mojej działalności, bowiem jest to działalność, która wprost przekłada się na poprawę jakości życia mieszkańców, także jest niezwykle ważna dla wielu grup społecznych. Dzięki niej także możemy osiągać cele, które zapisaliśmy w strategii rozwoju naszego miasta.
Jak przekonywał włodarz miasta, ta współpraca jest niezwykle ważna dla wielu grup społecznych. Wzajemna współpraca między miastem a organizacjami pozarządowymi oparta jest na trzech filarach. Jakich?
Partnerstwie, podniesieniu efektywności współpracy, a także kształtowaniu społeczeństwa obywatelskiego i tworzenia warunków do społecznej aktywności. Od samego początku rzeczywiście ta współpraca oparta jest w, o zapisy strategii zrównoważonego rozwoju miasta Płocka do dwa tysiące trzydziestego roku i dotyczy bardzo wielu e, dziedzin życia, także zadań, które jako samorząd e, jesteśmy zobowiązani pełnić na rzecz naszych mieszkańców.
Włodarz dziękował wszystkim przedstawicielom organizacji pozarządowych za dotychczasową współpracę i wspólne tworzenie Płocka.
Jak przygotować się do życia w towarzystwie sztucznej inteligencji i w obliczu wszechogarniającej dezinformacji? Czy czat G P T zabierze nam pracę? Odpowiedzi na te pytania szukano podczas konferencji, która miała miejsce w Płocku.
Mazowieckie Samorządowe Centrum Doskonalenia Nauczycieli Wydział w Płocku zorganizowało spotkanie pod nazwą Jak nie karmić się dezinformacją. Przeczytaj, zweryfikuj, pomyśl. Konferencja odbyła się w Płocku dwudziestego piątego maja.
Jesteśmy w Nowym Kinie Przedwiośnie, z którym wspólnie organizujemy konferencję Jak nie karmić się dezinformacją. Przeczytaj, zweryfikuj, pomyśl. Mamy tłum ludzi, czyli rzeczywiście temat jest bardzo gorący. Wszyscy chcemy wiedzieć, jak krytycznie myśleć, jak weryfikować, przesiewać ziarna od plew, jeśli chodzi o informacje i jak, jak wygrać wojnę z, de- z dezinformacją.
Wydarzenie było adresowane do nauczycieli, pedagogów i edukatorów zainteresowanych tą tematyką, w szczególności tematami sztucznej inteligencji w życiu codziennym.
Fantastyczni prelegenci Witold Szabłowski, Marcin Martinez-Swystun, doktor Kinga Białek i nasz lokalny dziennikarz Maciej Wiącek dzisiaj przekonują, że warto skupić się na temacie dezinformacji, sztucznej inteligencji, która ma duże znaczenie w szerzeniu dezinformacji i o tym, jaki jest język mediów.
To jedno z wydarzeń, które organizuje M S C D N Wydział w Płocku.
Miliony dla regionu, kilkanaście projektów proekologicznych z dofinansowaniem Mazowsza. Samorząd województwa realizuje autorski program Mazowsze dla regionu.
Samorząd Województwa Mazowieckiego realizuje autorski program, w którego ramach przybędą między innymi tężnie solankowe, posadzone zostaną drzewa i krzewy, zmodernizowane zostanie oświetlenie. To program Mazowsze dla regionu. Jak przekonuje marszałek województwa, projekty proekologiczne to jeden z priorytetów.
Województwo mazowieckie od lat realizuje szereg programów i projektów związanych z problemami ekologicznymi, które oczywiście odpowiadają za zmiany klimatyczne. I wszystkie działania są nakierowane na zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych, na poprawę jakości powietrza, na poprawę jakości wód, na poprawę gospodarowania wodą, również na wykorzystanie odnawialnych źródeł energii. Jednym słowem jest to kompleksowe działanie. Jednym z takich działań, które realizujemy, jest też nasz autorski program Mazowsze dla Klimatu.
Na cały program samorząd województwa przeznaczy szesnaście i pół miliona złotych.
Po raz drugi realizuje program Mazowsze dla Klimatu. Przeznaczamy na ten cel obecnie szesnaście i pół miliona złotych, za które zostanie sfinansowanych sto dwadzieścia obiektów na całym Mazowszu. Są to różnego rodzaju działania, obiekty, inwestycje, zielone fasady, nasadzanie zieleni przy świetlicach miejskich, wiejskich, adaptacja skweru, modernizacja oświetlenia ulicznego, budowa tężni, utworzenie ogrodów deszczowych.
Środki można było pozyskać na błękitno-zieloną infrastrukturę sprzyjającą różnorodności biologicznej. Do subregionu płockiego trafi blisko jeden i osiem miliona złotych z budżetu samorządu województwa.
Za nami dwudziesty dziewiąty Festiwal Muzyki Jednogłosowej, który w dniach dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego maja odbył się w Bazylice Katedralnej w Płocku, a także w domu Darmstadt.
To było wyjątkowe kilkudniowe wydarzenie. Od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego maja odbył się w Płocku Festiwal Muzyki Jednogłosowej, którego tytuł to Vox Feminae – Kobiety w kulturze dawnej Europy. Wymyślając ten temat, organizatorzy chcieli nie tylko zaprezentować rolę i miejsce kobiet w muzyce dawnej, ale pokazać, że wciąż borykamy się z mniejszą ich obecnością w życiu społecznym i kulturowym. Tegoroczna edycja wykraczała poza ramy muzyczne. Drugiego dnia odbył się wykład i prezentacja filmu Matka Joanna od Aniołów Jerzego Kawalerowicza.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam na kolejny serwis informacyjny. A każdej mamie w dniu jej święta życzymy wszystkiego, co najpiękniejsze. Do zobaczenia.